Proszę Państwa, już w niedzielę otwarcie Domu Kultury, Centrum Kultury i Wypoczynku w Proszowicach po rewitalizacji. Trochę może historii tego miejsca. Kiedy powstał powiat w Proszowicach w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, to władze ówczesne podjęły decyzję, żeby właśnie powstało takie Centrum Kultury, Miejski Dom Kultury. I ten Dom Kultury w końcówce lat 60. i 70. był budowany i został oddany do użytku blisko 50 lat temu. I nie było większych modernizacji tego obiektu, aż wreszcie nadszedł ten gminny program rewitalizacji gminy Proszowice. I w dziedzinie kultury cztery rejony, cztery zadania zostały wykonane, a zatem przebudowa rynku miejskiego w Proszowicach, modernizacja, przebudowa, rozbudowa amfiteatru w Proszowicach, przebudowa biblioteki dawnej, Miejskiej Biblioteki Publicznej i wreszcie przebudowa Centrum Kultury i Wypoczynku w Proszowicach. Nie tylko przebudowa, ale i rozbudowa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w sali widowiskowej Centrum Kultury i Wypoczynku w Proszowicach, która jest wizytówką tego obiektu. W październiku ubiegłego roku wróciliśmy do Domu Kultury w Rynku, całkowicie odnowionego po rewitalizacji, z dobudowaną częścią od strony podwórka. Co prawda nie wszystko jest jeszcze wykończone tak, jakbyśmy chcieli, brakuje części wyposażenia, ale i tak jest super. Mamy przestronne, jasne sale, w których możemy prowadzić zajęcia, piękną salę widowiskową. Do tego cały budynek został ocieplony, są nowe okna i ogrzewanie gazowe.
Słuchajcie, tutaj na naszych zajęciach malujemy różne krajobrazy, będziemy malowali także zwierzęta. Uczymy się też, jak to namalować krok po kroku, więc każdy z Was skorzysta i każdy z Was odkryje swoje pasje na naszych zajęciach malarskich. Używamy farb, używamy ołówków, robimy też rzeźby, więc tutaj odkryjecie swoje ukryte talenty.
Oczywiście trwało to dosyć długo, bo to był tryb zaprojektuj i wybuduj, ale udało się wyłonić wykonawcę. Prace wyniosły ponad 6 milionów 100 tysięcy złotych, plus jeszcze prace wokół <clears throat> budynku. Mieliśmy dotację prawie 2 miliony 300 tysięcy złotych na to zadanie z funduszy unijnych europejskich w ramach programu rewitalizacji małych miast. I proszę Państwa, wreszcie Dom Kultury w Proszowicach wkroczył w XXI wiek. Oczywiście trzeba pamiętać, że ta rewitalizacja to również jest zmiana dachu, stolarki. Wreszcie mamy docieplone, wygłuszone pomieszczenia. Mamy również zmodernizowaną elewację, zmodernizowany dach, a także ogrzewanie. W miejsce dawnej kotłowni miałowej, która pyliła, zanieczyszczała powietrze, zanieczyszczała rynek, jest nowoczesna kotłownia gazowa. A zatem modernizacja, rozbudowa, przebudowa po to, żeby ten stary Dom Kultury, który już niszczał, który się sypał, któremu pękały ściany, wyglądał tak, jak powinno wyglądać Centrum Kultury w mieście powiatowym, stolicy powiatu proszowickiego. Teraz Dom Kultury już funkcjonuje, odbywają się zajęcia, mamy różnego rodzaju konferencje, spektakle, bo przyciąga, bo jest nowy, bo jest ładny, bo jest dużo pomieszczeń, bo są łazienki, bo są prysznice, bo są pracownie i wiele już stowarzyszeń, a nawet sam marszałek województwa małopolskiego wybrali Dom Kultury na miejsce organizacji koncertów, wystawy czy konferencji, tak jak była niedawno 4 lata Funduszy Europejskich w Małopolsce. Cieszymy się z tego, widok piękny z Domu Kultury, zarówno z holu, jak i z sal na pierwszym piętrze, czy na tej części rozbudowanej, gdzie rozpościera się piękna panorama na amfiteatr, park miejski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i całe otoczenie Proszowic. Zachęcam gorąco do korzystania z oferty Centrum Kultury Wypoczynku w Proszowicach, dawnego Miejskiego Domu Kultury imienia Ludwika Hieronima Morstina w Proszowicach, aby przyjść, zobaczyć, korzystać, a przede wszystkim brać udział w tych zajęciach, w tych wydarzeniach, koncertach, spektaklach, które się w nim odbywają. Serdecznie zapraszam. Grzegorz Cichy, burmistrz gminy i miasta Proszowice.